In a few weeks, I will get time to realize it's right before my eyes, and I can take it if it's what I want to do. In a few
Korriban, ancient birthplace of the Sith. We believed ruins were all that remained of their evil empire.
I swear, I had no idea what was in those crates. I'm innocent.
You were smuggling Sith artifacts, Captain.
Fine, keep the artifacts. Just give me back my ship.
Eyes front.
Just inspecting the troops, Corporal.
Satele, what's wrong?
I sense a great darkness.
Sith Empire has returned. We must warn the Republic.
Our shuttles can't outrun those fighters.
<clears throat> Well, guess who's got the fastest ship in the sector?
Station defenses breached. All hands evacuate.
Look out! My ship!
Will she fly?
She's not pretty, but she's tough.
Captain, prep your ship. This is our fight.
T seven, prep the ion cannons.
Go, Satele. You must walk a different path.
On those guns, now!
Keep them off me! Hyperdrive's almost ready.
They've escaped, Master. You failed.
No, Malgus. This is only the beginning.
Yes. After a thousand years, Korriban is ours again. Welcome home.
Siemanko, jestem Doktor, a to jest Star Wars The Old Republic. Tak, to będzie oddzielna y, seria nasza z DeeNem. Na początku ja sam zajmę się tylko tworzeniem postaci. Ten odcinek będzie tylko do tworzenia postaci, więc zaczynamy. Wybieramy serwer. I teraz mam mały dylemat, czy wybrać stronę Republiki czy Imperium. Ale zaraz pomyślimy. <clears throat> Widzicie, film, y, filmik z początku gry, no naprawdę robi wrażenie. Było pokazane tam wiele, y, wiele y, klas, które będą w, y, w późniejszej części gry. A więc zaraz to wam wszystko pokażę. I teraz wybieramy frakcję. Republika albo Imperium. Hmm. No dobrze, wybiorę Imperium. Yy... I tak. Wybiorę to, obejrzymy krótki filmik i zaczniemy się, i zacznie się prawdziwe tworzenie postaci. Więc na razie się zamykam i...
Revenge. That is what brings us here. To the heart of our enemy. To the brink of war. The Emperor's plan is in place. Our allies are strong. The Jedi hunted us, drove us into the darkest reaches. They thought they had banished us forever. But now, finally, we have returned.
Rage gives us power. We will feed on vengeance until the Republic lies in ruins.
No, czyli ciemna strona ma coś takiego w sobie. Dobrze. Mam tu cztery podstawowe klasy. Yy, Sith Warrior, czyli tak jakby wojownik. Sith Inquisitor, czyli połączenie yy, wojownika z magiem. Też mam miecz świetlny. Bounty Hunter, yy, strzela z dwóch pistoletów. I Imperial Agent, yy, duży, ciężki karabinek maszynowy. Ja zagram sobie Bounty Hunterem, tak myślę. Dobrze. I teraz mamy tutaj y, rasy wszystkie. Y, rasy specjalne są odblokowane dopiero po tym, jeśli zakupimy y, w, grę za pieniądze, o, tak, tak powiem. No ale ja się tak jakby w to nie bawię. Oczywiście może potem na wyższych poziomach mi się to przyda, ale na razie niepotrzebne mi to jest. Tak, ja zagram hmm, cyborgiem, nie, zebrakiem, nie. Dobrze, człowiekiem. Tak, gra jest całkowicie darmowa, więc naprawdę można się fajnie pobawić. I teraz tworzymy postać. Nie, na pewno, bez przesady już. Twarz. Niech będzie ta. Tylko wezmę to sobie, wyłączę na razie. Wszystko. Tak, blizny. Dobra, robimy takiego sto procent złego. Yy, No, ale bez przesady, tak. Mm. Niech będzie takie poparzenie na twarzy. To będzie jakoś wyglądać. Teraz to wybieramy. Tu są naprawdę fajne rzeczy. Na przykład, o właśnie, odbicie okularów. A ja wybiorę sobie... Hm. Ciekawe. Ale... Nie, może trochę wyglądajmy po ludzku. Jakaś broda czy coś? Żeby było takie coś bez okularków, to by było fajnie. Może jest dalej. O, jest, dobrze. Wybierzmy sobie tak. Face paint. Aha. Okej. No, może trochę zbytnio przesadyzmu jest w tym. Yy, yy. Nie no, myślę chyba, że najlepszym będzie tak. Coś, coś takiego bez niczego. Włosy. Hmm. Oj, coś nie zapowiada się to dobrze. Yy, yy, no nie, nie, nic mi tu do gustu nie przypada. Nie, najlepiej będzie tak. Z takim lekkim, lekkimi włosami i zarostem takim dwudniowym. Yy, kolor włosów nie trzeba, kolor skóry. Taki, żeby był choć trochę opalony. A, jeszcze kolor oczu. O, taki będzie najlepszy chyba. I wybieramy nick Sir Doctor. I myślę, że to będzie koniec tego odcinka. W następnym odcinku zaczniemy, y, zaczniemy normalnie grać. Będzie ze mną DeeN, czy będziemy grać po prostu we dwóch na tym samym serwerze. Yy, pokażę wam wspaniałe, wspaniale zrealizowane dialogi, wybory dobra i zła. Naprawdę warto w tą grę pograć i warto zobaczyć. Czyli subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Naprawdę przyda mi się trochę, yy, że tak powiem, krytyki, żebym wiedział po prostu, co zmienić, co by było lepiej. Tu jest po prostu mały, krótki filmik. Yy, na pewno zauważycie podobieństwo do filmu, bo po prostu to jest lecące, obra- yy, lecące zdania. No.
Czyli tak jak mówiłem, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. I do następnego odcinka.